Satnam. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ten film będzie dotyczył oddechu ognia. Oddech ognia to bardzo mocna technika pranayamy, bardzo często stosowana w wielu kriyach jogi kundalini, w wielu medytacjach i ponieważ już nagrałam kilka filmów z kriyami, z medytacjami, nie chcę zabierać czasu na tych kolejnych nowych filmach i tłumaczyć, jak wykonać ten oddech ognia, tylko po prostu będziesz mógł czy mogła sobie obejrzeć ten oto właśnie film, żeby się dowiedzieć, jak to robić i jakie są benefity, jakie zalety tego oddechu. Ten oddech pojawia się w bardzo wielu praktykach jogi kundalini, ponieważ jest on bardzo mocny, ma bardzo dużo zalet. Na przykład wzmacnia nasz układ odpornościowy, poprawia nam trawienie, wzmacnia układ nerwowy. Nazywa się oddechem ognia, ponieważ my tutaj bardzo stymulujemy naszą trzecią czakrę i powodujemy właśnie wzbudzanie takiego ognia wewnątrz brzuchu, ognia, który może trawić niechciane, trudne emocje, który pomaga w transformacji, który też ociepla ciało, dodaje nam energii, takiej słonecznej energii, więc może z łatwością zastąpić Ci filiżankę kawy. Szczególnie zachęcam do robienia tego oddechu rano. I tak jak powiedziałam, wtedy, kiedy tylko potrzebujesz takiego liftu energetycznego, boostu, takiego kopniaka, on też dodaje odwagi i poprzez taki, z takiego mechanicznego punktu widzenia oczyszcza nam bardzo płuca, masuje serce, wzmacnia wszystkie mięśnie tutaj trzewi, dolnej części naszego brzucha, wzmacnia nam mięśnie przepony, stymuluje bardzo dużo czakr, bo druga czakra, trzecia czakra, czakra serca. I w przeciwieństwie do wielu różnych stymulantów, jak kofeina bądź też słodycze, tutaj nie ma żadnych efektów ubocznych. Jednakże należy pamiętać, są pewne zastrzeżenia, bo kobiety w ciąży nie mogą robić tego oddechu i kobiety, które menstruują, to zależy od indywidualnych preferencji. Szczególnie w pierwszych trzech dniach możesz zastąpić to długim oddechem, bądź też zrobić nieco delikatniej. I teraz wytłumaczę Ci, jak zrobić ten oddech. Więc jak każdy oddech, ten oddech składa się z wdechu i wydechu. Wdech przez nos jest pasywny. Wydech jest aktywny, czyli cała Twoja uwaga i wysiłek, tak można powiedzieć, skupia się na wydechu i w czasie wydechu wciskamy, wciągamy nasz pępek do środka w kierunku kręgosłupa i do góry.
I to powoduje, że powietrze jest wypychane z płuc w sposób aktywny. W następnym kroku, kiedy rozluźniamy brzuch, powietrze jest zasysane w sposób pasywny, czyli tutaj nie robimy żadnego wysiłku. Nasz wysiłek skupia się na stymulacji brzucha i tak jakby ktoś ci uderzył pięścią w brzuch, takie okej. Yy, możesz zacząć sobie robić to dosyć powoli, czyli na przykład jeden oddech na minutę, a później stopniowo zwiększać prędkość. Czasami, kiedy zaczynamy, możemy to robić źle, bądź też przeskoczyć samoistnie, nieświadomie na niepoprawny sposób robienia tego oddechu, kiedy my wdychając wciskamy brzuch, a wydychając rozluźniamy ten brzuch. I to jest złe, to jest bardzo niekorzystne i w, w długim okresie, jeżeli będziesz to robić, może to po prostu ym, tobie zaszkodzić. Ale też jest to normalne, szczególnie na początku, kiedy się uczysz, że będziesz doświadczać zawrotów głowy, może takiego niefajnego posmaku w ustach, może nawet y, troszkę będzie cię mdliło i to jest akurat normalna reakcja, bo ten oddech bardzo silnie działa detoksyfikująco. No i poza tym bardzo dużo tlenu tutaj wchodzi do naszego krwioobiegu, więc to jest takie opicie się tlenem po prostu, takie te zawroty głowy wynikają z tego opicia się tlenem. W jodze kundalini mówi się, że my rodzimy się z określoną ilością oddechów, więc dlatego tak ważne jest spowolnienie oddechu i ta jakość naszego oddechu, bo jakość, od, jakość oddychania wpływa na jakość naszego życia, no i też na długość naszego życia, bo zamiast robić kilkanaście wdechów, a szczególnie kobiety robią jeszcze więcej, do, nawet do osiemnastu wdechów na minutę i kiedy one są właśnie takie bardzo płytkie, mężczyźni to nieco mniej, trzynaście, piętnaście oddechów na minutę. A tutaj chodzi o to, żeby zwolnić tempo i w takim jogicznym, długim oddychaniu celem jest, aby to był jeden wdech na minutę, ale to już jest po prostu temat na inny film. Też zrobię taki tutorial na temat długiego jogicznego oddychania. W tym momencie jednak skupiamy się na oddechu ognia i ten oddech, nieważne jak długo go robisz, ile powtórzeń na minutę, na sekundę, on jest traktowany jako jeden oddech. I są takie medytacje, gdzie oddychamy w ten sposób nawet ponad godzinę.
Ale nie będę Cię zachęcać do tego, bo tutaj będziemy robili stopniowo, stopniowo się wdrażali. I jeżeli na przykład poczujesz po kilkunastu sekundach, czy pół minucie, minucie, że robi Ci się bardzo niefajnie, niedobrze, spokojnie zrób przerwę, odpocznij, pooddychaj normalnie i później znów przystąp do oddechu ognia. Kiedy ja się uczyłam oddechu ognia, moi nauczyciele powiedzieli mi, żebym robiła to tak jak pies, spragniony pies, który wy-, wystawia język i na początku robiłam to właśnie przez usta i e, po prostu e, dyszy, dyszący pies. I robimy to w ten sposób. Czyli wciągamy, wciskamy, wciskamy, wciskamy i później stopniowo zacznij zamykać buzię i cały czas kontynuując ten oddech i wtedy przejmie rolę tego oddechu nos. Czyli spróbujmy jeszcze raz. I kiedy już oddychasz nosem, staraj się nie oddychać tutaj nozdrzami, tylko górną częścią nosa. I zauważysz, że nawet kiedy masz katar, będzie Ci się o wiele klarowniej, o wiele łatwiej oddychało. Także zawsze, ja zawsze oddycham tutaj tą bazą nosa, górną częścią nosa i takie oddychanie jeszcze dodatkowo stymuluje nasz układ odpornościowy, bo powoduje wydzielanie pewnych chemikaliów tutaj w nosogardzieli, w gardle i te chemikalia po prostu idą do krwi i powodują określone reakcje organizmu. A więc dobrze, więc teraz pokażę, jak to zrobić w wolnym tempie. Możesz sobie złożyć ręce tutaj na Twoich stopach, kciuki razem po to, aby obieg energii był sprawniejszy, był lepszy. Zamykamy oczy, prostujemy kręgosłup. Tutaj jest bardzo ważna postawa i zobacz, ja mam tutaj małą poduszkę, aczkolwiek ja też potrafię y, robić te wszystkie praktyki bez poduszki, ale to wszystko zależy, y, jak Ty się czujesz. Jeżeli wzniesiemy lekko naszą pupę, jeżeli biodra będą wyżej niż kolana, wtedy ukrwienie będzie lepsze w naszych kończynach, w całym naszym ciele, też łatwiej będzie Ci utrzymywać wyprostowaną pozycję ciała. Tak więc nie musisz mieć sp- żadnych specjalnych ekwipunków typowo jogowych, wystarczy, że weźmiesz ręcznik zwinięty, bądź też koc, bądź też nawet poduszkę, nawet duża poduszka zwinięta, złożona na pół i tutaj podłożona pod pupę, tą, tutaj te dwie kości kulszowe, już pomoże Ci utrzymać lepszą sylwetkę i pomoże Ci po prostu dłużej wysiedzieć w tej pozycji po turecku. Ale możesz siedzieć na krześle, możesz siedzieć w dowolnej pozycji, nawet na leżąco czy na stojąco. Tak więc zacznijmy teraz powoli oddech ognia. Połóż sobie dłoń na brzuchu.
bądź też obie dłonie na stopach i zaczynamy. Rozluźnij twarz, skupiamy się na trzecim oku i zaczynamy około jednego oddechu na sekundę. I teraz szybciej. I zrób głęboki wdech i wydech. I zawsze daj sobie taką małą chwilkę na dojście Twoich różnych systemów krwionośnego, oddechowego do swoich normalnych rytmów, do swoich ustawień. I tak oto wygląda oddech ognia. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz w komentarzu, chętnie odpowiem. Daj znać, jak Ci idzie i nie zniechęcaj się. Początki mogą być trudne, mogą być czasami frustrujące, ale na pewno bardzo warto nauczyć się tego poprawnie, bo występuje to bardzo często w różnych medytacjach, w różnych kriyach. Dziękuję Ci, Satnam, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!